Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. Pokażę Państwu groby dzieci zagranicznych gwiazd. Niektóre z nich ginęły w tragicznych okolicznościach. Maciej Gąsiorowski, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Niedawno organizowałem spacer po Powązkach Wojskowych w Warszawie. Zobaczcie fotorelację z tej wycieczki. Między innymi wtedy natrafiłem na nowy wygląd grobu Andrzeja Nowaka, gitarzysty i współzałożyciela zespołu T S A i Złe Psy. Zobaczcie, jak teraz wygląda grób muzyka w kolumbarium na Powązkach Wojskowych. Jeśli chodzi o rocznicę, to pierwszego września obchodzimy kolejną rocznicę śmierci Joanny Kozickiej, reżyser filmów dokumentalnych, córki poety Władysława Broniewskiego. Joanna Kozicka zginęła pierwszego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku w tragicznym wypadku, zatruła się gazem. Została pochowana na Powązkach Wojskowych w Warszawie. trzeciego września z kolei dziewięćdziesiąte urodziny obchodziłby Stanisław Michalski. Ten aktor znany między innymi z Rodziny Zastępczej został pochowany na cmentarzu Srebrzysko w Gdańsku. czwartego września z kolei osiemdziesiąte urodziny obchodziłaby Teresa Tuszyńska. Ta seks-bomba znana z filmów z P R L została pochowana na cmentarzu Północnym w Warszawie. siedemnastego września z kolei siedemdziesiąte urodziny obchodziłby Krzysztof Kołbasiuk. Ten znany aktor został pochowany na Powązkach Wojskowych w Warszawie. osiemnastego września z kolei minie dwudziesta rocznica śmierci Barbary Winiarskiej. Ta znana aktorka i piosenkarka, siostra aktorki Marii Winiarskiej, została pochowana na Starych Powązkach w Warszawie. dwudziestego września minie pięćdziesiąt lat od samobójczej śmierci aktora Romana Sykały. Pochowany jest on na cmentarzu Zarzew w Łodzi. dwudziestego drugiego września z kolei siedemdziesiąte urodziny obchodziłaby Anna Szałapak, czyli gwiazda Piwnicy pod Baranami. Pochowana jest ona na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. Odcinek Niezapomnianych zacznę od niedawnych informacji o tragicznych śmierciach znanych gwiazd. Niedawno odszedł między innymi syn Sinead O'Connor, znanej irlandzkiej piosenkarki. Shane Bonadio miał niespełna osiemnaście lat. Przebywał w szpitalu psychiatrycznym, nawet zaplanował swój pogrzeb.
Syn Sinead O'Connor popełnił samobójstwo. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zmarł także Jethro Lazenby, syn Nicka Cave'a, australijskiego muzyka i piosenkarza. Jethro był wziętym modelem. Niestety był uzależniony od narkotyków. Zdiagnozowano także u niego schizofrenię. Niedługo przed śmiercią trafił nawet do więzienia, gdy pobił swoją matkę, modelkę Beau Lazenby. Zmarł dwa dni po wyjściu na wolność w tajemniczych okolicznościach. Siedem lat wcześniej Nick Cave stracił innego syna, piętnastoletniego Artura, który był jednym z bliźniaków. Nastolatek spadł z klifów Ovingdean. Było to piętnastego lipca dwa tysiące piętnastego roku. Po śmierci odkryto, że Artur był pod wpływem L S D. Jego matką była brytyjska modelka Susie Bick. Na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zmarł także syn aktora Michaela Madsena, Hudson. Był on żołnierzem, miał tylko dwadzieścia sześć lat. Popełnił samobójstwo, strzelił do siebie z broni palnej. Tragicznie zmarł także syn Anny Nicole Smith, znanej modelki Playboya i aktorki. Daniel Wayne Smith zmarł dziesiątego września dwa tysiące szóstego roku w wyniku przedawkowania antydepresantów i metadonu. Jego matka, czyli słynna modelka, zmarła w podobny sposób, zażywając mieszankę leków rok później. Anna Nicole Smith pozostawiła wówczas zaledwie pięciomiesięczną córkę. Decyzją sądu modelka została pochowana na Bahamach obok syna na cmentarzu Lakeview Memorial Gardens w Nassau. Syna stracił także Sylvester Stallone. Ten hollywoodzki aktor miał syna Seja Monblata Stallone'a, który był także aktorem. Wystąpił między innymi z ojcem w Rockim pięć i w Tunelu. Sage został znaleziony martwy w swoim mieszkaniu w Studio City. Mogło minąć nawet od trzech do siedmiu dni, zanim odkryto jego ciało. Dwa tygodnie przed śmiercią przeszedł poważną operację stomatologiczną, usunięto mu pięć zębów i po tym zabiegu zażywał duże ilości środków przeciwbólowych. Biuro koronera ogłosiło, że przyczyną śmierci syna Stallone'a była miażdżyca, która spowodowała atak serca. Sage Stallone został pochowany na cmentarzu Westwood Memorial Park. Tragicznie zginął także syn znanego muzyka Erika Claptona. Conor Clapton miał niespełna pięć lat. dwudziestego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku wypadł z okna znajdującego się na pięćdziesiątym trzecim piętrze nowojorskiego apartamentu swojej matki, włoskiej modelki Lory Del Sant. Clapton po tragedii skomponował słynny utwór Tears in Heaven, który posłużył później za ścieżkę dźwiękową do filmu Rush, za który otrzymał nagrodę Grammy. Conor Clapton został pochowany przy kościele Saint Mary w Ripple w Wielkiej Brytanii. Peaches Geldof była córką Boba Geldofa, słynnego irlandzkiego wokalisty, autora tekstów i aktora. Była modelką oraz prezenterką telewizyjną. W dwa tysiące dwunastym roku wyszła za mąż za Toma Cohena i miała z nim dwóch synów, Astala urodzonego w dwa tysiące dwunastym i Pedra urodzonego w dwa tysiące trzynastym. Przyczyną jej śmierci w wieku zaledwie dwudziestu pięciu lat było przedawkowanie heroiny. Podobnie zmarła jej matka, prezenterka Paula Yates, która miała czterdzieści jeden lat. Niedługo przed śmiercią była związana z Michaelem Hutchencem z zespołu I N X S, który także zmarł tragicznie, przedawkował narkotyki. Paula Yates zmarła dokładnie w dziesiąte urodziny swojej drugiej córki, Pixie. Prochy Peaches Geldof zostały rozrzucone w nieznanym miejscu. Ceremonia pogrzebowa odbyła się natomiast w kościele Saint Mary Magdalene and Saint Lawrence w Davington w stanie Kent w Wielkiej Brytanii. W tym samym kościele ślub brali jej rodzice oraz odbył się pogrzeb jej matki. Nie żyje już także syn Johna Travolty, Jet. Zmarł on w wieku siedemnastu lat na skutek uderzenia głową w wannę podczas ataku epilepsji. Jego matką była znana aktorka Kelly Preston, która zmarła w dwa tysiące dwudziestym roku w wyniku choroby nowotworowej. Ciało Jetta zostało skremowane i przekazane rodzinie. Tragedia wydarzyła się także u słynnego pięściarza Mike'a Tysona. Jego czteroletnia córka Exodus zginęła z powodu wypadku, jaki miał miejsce w czasie zabawy na bieżni w domu jej matki. Exodus zawinęła się w zwisający przewód i udusiła się. Mimo natychmiastowego przewiezienia do szpitala umarła następnego dnia. Syn słynnego wokalisty Prince'a, Boy George, zmarł na zespół Pfeiffera w październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Był on synem Prince'a i jego świeżo poślubionej żony Matai Janel Garcia. Prince znał ją, gdy w wieku siedemnastu lat dołączyła do jego zespołu jako tancerka. Troje zadoptowanych dzieci pożegnała także już Mia Farrow, ta znana hollywoodzka aktorka. Nie żyją jej adoptowane córki Lark Song, która zmarła w wyniku powikłań wirusa H I V, oraz Tam, która zmarła na niewydolność serca po przedawkowaniu leków na migrenę. Nie żyje także jej adoptowany syn Tadeusz Wilk, który pierwotnie nosił imię Gabriel i pochodził z Indii. Popełnił samobójstwo, strzelając sobie w klatkę piersiową w swoim samochodzie.
Lork Song zmarła w Boże Narodzenie dwa tysiące ósmego roku w wieku trzydziestu pięciu lat. Z kolei Tam miała tylko dwadzieścia jeden, a Tadeusz niespełna dwadzieścia osiem lat. Mia Farrow adoptowała w sumie dziesiątkę dzieci. Miała także czterech biologicznych synów, w tym jednego z Woody Allenem. Co ciekawe, Woody Allen po rozstaniu z Farrow związał się z jej adoptowaną córką Sonji Previn. Z kolei jej inna adoptowana córka Dylan, którą adoptowała w czasie związku z Allenem, posądziła znanego reżysera o molestowanie seksualne i pedofilię. Znana prezenterka telewizyjna Oprah Winfrey swojego jedynego syna urodziła w wieku czternastu lat. Niestety zmarł niedługo po porodzie. Martwe dziecko urodziło się z kolei Keanu Reevesowi. Był on wtedy w związku z aktorką Jennifer Syme. Dziewczynka urodziła się martwa dokładnie dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Ava Archer Syme Reeves spoczęła na Westwood Memorial Park w Los Angeles. Półtora roku później jej matka Jennifer zginęła w wypadku samochodowym i została pochowana obok córeczki. A teraz opowiem trochę o tragedii, jaka spotkała O J Simpsona, czyli słynnego futbolisty, aktora, który zagrał między innymi w Nagiej Broni czy Przestępcy. Córka O J Simpsona, Aryn LaShawn, utopiła się w przydomowym basenie. Miała zaledwie dwa lata. Została pochowana na cmentarzu Holy Cross w Culver City w stanie Kalifornia. Przypomnijmy, że O J Simpson podejrzewany był o morderstwo swojej byłej żony Nicole Brown Simpson. Do morderstwa doszło w jej domu w Brentwood w Los Angeles. Śmierć poniósł wówczas także jej przyjaciel, kelner Ronald Goldman. O J Simpson został ostatecznie uniewinniony przez sąd karny, lecz sąd cywilny nakazał mu zapłacić trzydzieści trzy i pół miliona dolarów odszkodowania dla rodzin zmarłych, uznając go za winnego. O J Simpson trafił do więzienia za inne przestępstwo, za napaść i porwanie. Z zasądzonych trzydziestu trzech lat przesiedział tylko dziewięć i został zwolniony w dwa tysiące siedemnastym roku. Słynnemu futboliście został poświęcony pierwszy sezon serialu American Crime Story. Swojego syna straciła także Hunter Tylo, gwiazda telenoweli Moda na sukces. Michael Mickey Tylo junior zmarł na skutek utonięcia w rodzinnym basenie w Henderson w stanie Nevada. Miał tylko dziewiętnaście lat. Aktorka mogła także stracić córkę, która ciężko chorowała.
Katia miała raka oka. Usunięto jej prawe oko i wstawiono protezę. Potem rak pojawił się w lewym oku, który jednak szczęśliwie zniknął. Miki Tylo został pochowany na cmentarzu Forest Lawn Memorial Park w Hollywood Hills. Dwoje ze swoich pięciorga dzieci stracił także znany komik Bill Cosby. Córka Enza zmarła w wieku czterdziestu pięciu lat z powodu niewydolności nerek. Z kolei syn Ennis William został zamordowany w Los Angeles, gdy miał dwadzieścia osiem lat. Córka i syn znanego komika, który obecnie podejrzewany jest o molestowanie seksualne, zostali pochowani na Cosby Family Cemetery w Shelburne w stanie Massachusetts. Swojego syna i córkę stracił także Marlon Brando. Ten słynny hollywoodzki amant miał syna Christiana Deviego, który zmarł na zapalenie płuc. Miał pięćdziesiąt lat. Wcześniej, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, został skazany na pięć lat więzienia za morderstwo chłopaka swojej siostry, Chiny. Był nim Doug Drollet. Chini była z nim wówczas w ciąży, dokładnie w ósmym miesiącu. Christian Devi Brando został pochowany na cmentarzu Kalma w stanie Waszyngton. Chini, która miała imiona Tarina Zumi, po tragedii nie mogła się pozbierać. Trafiła nawet do szpitala psychiatrycznego. Dwukrotnie próbowała popełnić samobójstwo podczas procesu swojego przyrodniego brata. Następnie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym, czyli rok przed wypuszczeniem Christiana z więzienia, popełniła samobójstwo, wieszając się w domu swojej matki, aktorki Tarity Teripaia, na Tahiti. Miała wówczas tylko dwadzieścia pięć lat. Córka Marlona Brando odebrała sobie życie po tym, jak utraciła prawo do opieki nad synem Tukim. Została pochowana na cmentarzu Uranie na Polinezji Francuskiej u boku swojego tragicznie zmarłego partnera. Nie żyje już także syn Paula Newmana, Scott. Genialny hollywoodzki aktor miał go z żoną Jackie White. Scott zmarł w wieku zaledwie dwudziestu ośmiu lat na skutek przedawkowania narkotyków. Był początkującym aktorem. Został pochowany na cmentarzu Westwood Memorial Park. Syna nie ma już także francuski gwiazdor kina Gérard Depardieu. Guillaume także był aktorem. Zmarł on w wyniku powikłania po zapaleniu płuc. Miał tylko trzydzieści siedem lat. Choroby nabawił się w czasie kręcenia dreszczowca Dzieciństwo i kara w Rumunii. Wcześniej miał wypadek motocyklowy, w wyniku którego amputowano mu nogę. Za napaść i nielegalne posiadanie broni został skazany nawet na dziewięć miesięcy więzienia. Po nocy spędzonej w areszcie wyszedł jednak na wolność po wpłaceniu pięciu tysięcy euro kaucji. Syn Geralda Depardieu został pochowany na cmentarzu Bougival we Francji. Z uwagi na to, że odcinki Niezapomnianych nie mogą być zbyt długie, często nie wykorzystujemy wielu fragmentów. W związku z tym tworzymy bonusowe odcinki Niezapomnianych. W najnowszym zobaczycie między innymi historię filmu Gwiaździsta Eskadra, w trakcie której zginęło dwóch pilotów. Czy dowiecie się więcej o rodzinie Wojciecha Młynarskiego. Będzie także opowieść o szukaniu wskazówek dotyczących pewnego skarbu w grobie polskiego pisarza. Zapraszam do oglądania odcinków bonusowych. Dziękuję za obejrzenie kolejnych Niezapomnianych. Za tydzień odcinek w związku z kolejną rocznicą wybuchu drugiej wojny światowej. Pokażę Wam groby żołnierzy, którzy walczyli w kampanii wrześniowej oraz na różnych frontach w latach trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć. Do zobaczenia!